Cześć, witam Was bardzo gorąco ponownie na moim kanale, a vlog zaczynam od porannej pielęgnacji. Pod oczami mam płatki, na twarzy maskę marki Senelle, a na włosach maskę, którą też lubię. Ściągam płatki, a buzię zmywam płynem micelarnym marki Whamisa i tonikiem Ecolab. Teraz pora na esencję, tu marka Purito, kończę już i używam jej na dzień, bardzo dobra esencja, albo toniku Instri, który jest takim gęstym, żelowym tonikiem, więc używam ich zamiennie. Dzisiaj przyszedł czas na tonik, wklepuję go w buzię. Teraz serum marki Basic Lab z kwasem askorbinowym lub zamiennie serum też tej marki z inną formą witaminy C, ale nieraz tak się zdarza, że nakładam obydwa, czyli tutaj troszeczkę dołożyłam sobie tego drugiego serum i u mnie to fajnie się sprawdza. To serum z inną formą daję również pod oczy. Teraz serum marki Basic Lab pod oczy z kofeiną, które ma zapobiegać, niwelować worki, sińce. Po tych zabiegach sera zamiennie albo Missha, albo Sensum Mare. Dzisiaj wybrałam Misszę, kilka kropli na dłoń i wklepuję w twarz. Ponieważ usta są spierzchnięte, jak to zimą, więc nakładam peeling i tutaj marka Hemp King, bardzo dobry peeling. Dokładnie peelinguje usta. Pod oczy krem marki Pyunkang Yul. Zamiennie też używam tego z Huxleya. Jeżeli moja skóra jest bardziej przesuszona, to daję olejek i tutaj marka Herla. Bardzo fajny olejek suchy, który świetnie się wchłania. Jest to olejek z trzech róż, więc działa tak liftingująco, ujędrniająco. Na to kremy też zamiennie, albo Senelle wygładzający, albo ten z Hyaluron and Medical i dzisiaj wybieram ten z Hyaluron and Medical. Jeszcze roller. Nie codziennie, ale staram się często właśnie rolować swoją twarz rano tym rollerem, bardzo szybko to można zrobić i buzia jest wtedy taka ukrwiona i składniki aktywne lepiej wchodzą. Suszę włosy, na to pianka, to jest taka dziwna pianka, bo może nie ma takiej konsystencji pianki, ale fajnie się sprawdza, unosi włosy u nasady, chociaż moje są tak błahe, że i tak często klapną. Szczotka, którą uwielbiam, o której Wam mówiłam w poprzednim vlogu. Włosy gotowe, tak wygląda fryzura. Na to puder Schwarzkopf, który trochę też te włosy jeszcze tam ujarzmia i unosi.
I lakier, który też pokazywałam Wam w poprzednim vlogu. Na buzie na koniec ląduje krem z filtrem i dzisiaj wybrałam krem marki Basic.
Przetworzył się film dla Was, wstawiony przeze mnie na YouTube. Będę go jeszcze dokładnie obrabiać i wrzucę dla Was dzisiaj. Oczywiście nie ten film, który teraz nagrywam, ale wcześniejszy. Właśnie wróciłam z pobliskiego miasta, kupiłam kilka fajnych rzeczy. Pierwsza z nich to taka choinka w Isku. Teraz w Isku są bardzo duże promocje. To jest taka świecąca choinka, taki drucik z świecącymi LEDami i muszę Wam powiedzieć, że o dziwo, ta choinka była przeceniona na 17 z czymś. Już nie pamiętam tych końcówek, ja nigdy nie mogę zapamiętać. Natomiast przy kasie wzięłam jeszcze dwie takie torebki po złoty 50, chyba że one też były jeszcze bardziej przecenione. W każdym razie za całość zapłaciłam 17 z czymś, także nie mam pojęcia, czy ona jeszcze bardziej była przeceniona. Tak się prezentuje, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, dlatego że jest ciemno, włączyłam światło, mimo że jest godzina 14. To jest choinka z takiego złotego drutu i na niej są LEDowe takie lampeczki. Zobaczymy, gdzie się postawię. Taka choinka dodatkowo jeszcze, bo mam jeszcze ładną taką podłaźniczkę na stół. Będzie taką fajną atrakcją świąteczną. Ponieważ skończył mi się płyn do higieny intymnej, ostatnio miałam taki z Fitomedu, świetny, naprawdę bardzo dobry, ale teraz postanowiłam przetestować marki Yope. Jest to żel geranium i żurawina, 99% składników pochodzenia naturalnego z pompką i on jest wydajniejszy, bo jest tutaj chyba 400 ml, zaraz zobaczymy, 300, a tego z Fitomedu 200. A ponieważ kupowałam na Allegro i chciałam, żeby rachunek wyniósł 40 zł, dołożyłam jeszcze masło kawowe pod oczy marki Lale. Dużo dobrego słyszałam o tym maśle, ja tak się przekręcę, żebyście dobrze widziały, że jest świetne pod oczy, że niweluje worki, sińce. Zobaczę. Zawsze mogę go zużyć nie tylko na pod oczy, mogę zużyć też na inne partie ciała. W każdym razie jestem ciekawa, jak się u mnie sprawdzi. Na obiad dzisiaj szczawiowa zupa. Oczywiście ze słoiczka, bo teraz już takiego szczawiu na łące nie znajdziemy. I do tego jajeczka, ziemniaki. Uwielbiam. U mnie musi być kwaśna. Jest na żeberku, to żeberko potem zje Maja albo mój mąż, zobaczymy. W każdym razie pychota. A do tego kurczak, który się właśnie tutaj piecze, posypane przyprawami i szczekająca Majka w tle. A kurczak będzie z ziemniaczkami i z surówką jak u Chińczyka. Ostatnio polubiliśmy z mężem tę surówkę i bardzo często ją jemy.
Weszłam jeszcze do Rossmanna, kupiłam pastę do zębów Meridol, którą bardzo lubię i szczególnie najlepsza dla mnie to jest ta, trochę ściemnie, najlepsza dla mnie to jest ta delikatne wybielanie. Bardzo, bardzo dobra, naprawdę fajna pasta. Jeżeli macie problemy z dziąsłami, to polecam. I nie byłabym sobą, gdybym nie zajrzała do kosmetyków. Trochę rozjaśnię, bo z kolei to jest chyba za ciemno. Kupiłam paletkę Eveline. To są takie nowe paletki, w których jest 8 cieni. I ja wybrałam sobie paletkę o nazwie Essential Rose 05. Tam były chyba 3 w tym Rossmannie, ale skoro 05, to wydaje mi się, że ich jest więcej. Dlaczego taka? Dlatego, że raz, że polecała tę kolorystykę właśnie jedna tutaj z youtuberek, takich znaczących na YouTubie, a dwa, że rzeczywiście te kolory takie róże, takie chłodne, chociaż tu jest i złoty, będą mi pasowały, więc zobaczę, jakiej jakości jest ta paleta. Ona twierdziła, że jest świetnej jakości, zobaczymy. A przy tym była w dobrej cenie, bo ona normalnie kosztuje około 27 zł, a ja za ją zapłaciłam około 18, 17 z czymś. Była taka dosyć fajna promocja na nią, więc paleta trafiła do koszyka. Tak się prezentuje choineczka. Myślę, że jest naprawdę fajna. Jeżeli chcecie taką samą, to zajrzyjcie do Jysku. Tam było mnóstwo, naprawdę mnóstwo przeróżnych takich gadżetów świątecznych. Ona ma tylko jedną wadę. Pokażę Wam jaką, że tego nie można schować. Więc tutaj przystawiłam tak, na razie ona stoi w tym miejscu. Postawiłam przy tej doniczce z takiej też choineczkowej. Może będzie stała w tej witrynie, tak żeby świeciła na zewnątrz. Zobaczę, ale bardzo, bardzo mi się podoba. W ostatnim filmie ktoś zapytał mnie o włosy, gdzie ta moja fryzura. Ona jest cały czas, słuchajcie, tylko ja mam zadziora z tej strony i niestety ten zadzior powoduje, że grzywka <laughs> sobie żyje własnym życiem, robi co chce i nie pyta mnie, czy mi się podoba, że jest na prosto czy na bok. Więc czasami jest tak, że po prostu przekładam ją na bok. Zobaczcie, ja Wam pokażę, o co chodzi. Ja przed chemią nie miałam żadnego zadziora, przed chorobą nowotworową, natomiast on mi się pojawił właśnie po tej chorobie i został ze mną, i zostanie, i nic na to nie poradzę, więc czasami ta grzywka jest na prosto, czasami jest na bok. I co jeszcze odnośnie koloru? Zawsze kolor jest idealny, jak wrócimy od fryzjera, natomiast potem jak w miarę mycia, wiadomo, myjemy często, też nie będziemy przecież myć włosów raz na tydzień, przynajmniej ja bym nie mogła.
To potem się okazuje, że te włosy, ten kolor jakby się wypłukuje i jest troszeczkę inny. I niestety, o, <laughs> zobaczcie dzisiaj, zresztą w filmie będziecie widziały, jak układam te włosy na tę szczotkę. Szczotka jest super, naprawdę świetna. Natomiast mówię, włosy żyją własnym rytmem, własnym życiem i moje są takie, że robią co chcą. Jako podkład nałożyłam dzisiaj krem CC Lumene. Powiem Wam szczerze, że mam go od dłuższego czasu, bo już go Wam dawno pokazywałam, latem czy na wiosnę, już nie pamiętam, kiedy ja go kupiłam. To jest naprawdę bardzo dobry kosmetyk i gdybym miała Wam powiedzieć, który wolę, to zdecydowanie ten wolę niż It Cosmetics. Mimo że kupiłam dobry odcień It Cosmetics, pokazywałam Wam ten kosmetyk w którymś z filmów, to jednak zdania nie zmieniam, że ten krem CC według mnie jest przereklamowany. Owszem, on ma bardzo dobre krycie, natomiast wcale tak super na tej buzi mojej nie wygląda. Nie wiem jak na suchych skórach. Dajcie znać, czy miałyście ten krem It Cosmetics, o ten mi chodzi, drogi, ten, który możecie kupić obecnie w Douglasie. Natomiast ten, słuchajcie, i jeszcze w połączeniu z tym pudrem NAM, co do którego nie zmieniam na razie zdania, że jest bardzo dobry, praktycznie codziennie po niego sięgam, więc połączenie tych dwóch kosmetyków sprawia, że moja buzia wygląda ładnie. Ja mam go w kolorze light, chyba to jest najjaśniejszy i to nie jest reklama, u mnie się bardzo ładnie dopasowuje do buzi. On ma takie delikatnie rozświetlające wykończenie, ma właściwości pielęgnacyjne. I uważam ten korektor, to jest korektor marki NYX, to jest korektor, który się nazywa Born to Glow. Bardzo ładnie wygląda pod oczami. Gdybym miała Wam powiedzieć, który jest lepszy, to zdecydowanie według mnie ten dla kobiet dojrzałych niż ten z Catrice. On nie ma może takiego bardzo mocnego krycia, ale ma krycie, jest z gąbką, bo już Wam go kiedyś pokazywałam. I też mam go chyba w takim jakimś najjaśniejszym odcieniu. Wszystkie oczywiście kosmetyki Wam podpiszę, w opisie pod filmem będziecie miały linki, także możecie sobie wtedy dokładnie przeczytać. Brwi już zrobione i mam w duet, powiem Wam jaki. To jest kredka z Wibo, ta cienka, i maskara taka przyciemniająca Brow Color. Ja już muszę tak, wiecie, odsuwać, bo ja czytam w okularach. To jest Golden Rose, taka malutka maskara. Ja mam ją w kolorze 03, mam też 01, ale jednak zdecydowanie wolę ten 03, bo ona jest ciemniejsza i jest to chłodny odcień. Też Wam polecam, ona może być tylko i wyłącznie, jeżeli macie ładne brwi, a chcecie tylko sobie je ładnie przeczesać, nadać koloru, to możecie użyć tylko i wyłącznie tej maskary. Natomiast dzisiaj taki, można powiedzieć, bohaterem tego makijażu będzie paletka. Widziałyście ją w haulu zakupowym. I to jest paletka marki Eveline Essential Rose, którą kupiłam w Rossmannie za 17 z czymś. I teraz powiem tak. Ja wiem, że mówię często, muszę Wam powiedzieć i powiem tak. Cienie się prezentują następująco. To jest taka paletka dla chłodnych typów urody, ale też myślę, że panie z ciepłą karnacją mogą po nią sięgnąć. Tutaj macie taki bardzo ciemny brąz, dalej jest taki średni brąz, wpadający może delikatnie we fiolet, ale tego tak mocno nie widać. Potem jest taki perłowy, dalej macie fajny, brudny róż. Kolejny to jest taki też różowo-fioletowy, ciemny, chłodny beż, Jasny złoty i taki jasny do przypudrowania całej powieki. I powiem tak, ja jestem zszokowana tymi cieniami, chociaż mówię, kupiłam sama, broń Boże, to nie jest żadna reklama, dlatego że one się w ogóle nie kruszą przy nabieraniu. Mają pigmentację, ja Wam zaraz pokażę, zobaczcie. Natomiast nie kruszą się przy nabieraniu pędzlem. Wiecie, o czym mówię, bo czasami cienie mają bardzo dobrą pigmentację, ale przy nabieraniu tego cienia na pędzel okazuje się, że połowę cienia nam się gdzieś tam skruszy, tak? Że musimy dmuchnąć, żeby się tego nadmiaru pozbyć. Tutaj tego nie ma, więc cienie za grosze, a bardzo, bardzo fajna pigmentacja, bez kruszenia, nie osypują się. Poza tym, co jeszcze, bardzo dobrze się blendują, fajnie się nakładają, z tym, że nakładałam raz wczoraj, bo ja ten film, ten vlog będzie taki dwudniowy, bo wczoraj kupiłam ją, a dzisiaj nagrywam dla Was właśnie makijaż. I jedna rzecz, no do końca dnia nie były w takim samym stanie, jakie nałożyłam, ale ja tam, wiecie, tarłam oczy, zapomniałam, przecież mam makijaż, więc to może być różnie. Pędzel Hakuro, ja pędzel też Wam podpiszę i zacznę od tego cienia takiego bazowego. Zobaczcie, ja Wam jeszcze to pokażę, żeby Wam udowodnić. Nabieram go, widzicie, dosyć sporo i nie ma kruszenia. One są takie jakby kremowe, takie, nie wiem jak to nazwać tę konsystencję, troszeczkę jest kruszenie, ale nie aż takie mocne. I zawsze robię tak, że tym bazowym cieniem przypudrowuję sobie całą powiekę, tak żeby te kolejne jakby lepiej się blendowały, lepiej się trzymały. Pójdę dzisiaj w róże i może mam żółtą sukienkę, to nabieram ten taki brudny róż, trochę otrzepuję i definiuję sobie załamanie. Teraz na taki pędzelek z Loveto nabiorę tutaj ten cień, wezmę go na ten pędzel i on też się, słuchajcie, przy nabieraniu nie kruszy. I nie będę go otrzepywać. Zobaczę, jak będzie bez otrzepywania. Zobaczcie, pigmentacja jest taka poprawna, bardzo, ja bym powiedziała nawet bardzo dobra, niepoprawna. Robię sobie taką siódemkę, ja tak w ten sposób robię większość makijaży. I teraz czysty pędzelek z Hakuro i rozblendowuję sobie granice. Nie robię tego zbyt mocno, bo wiadomo, cienie szczególnie, ale te droższe też tak mają, ale szczególnie tańsze mają to do siebie, że przy takim mocnym tarciu mogą Wam po prostu zniknąć z powieki, więc robimy to bardzo, bardzo ostrożnie. I zobaczcie, niewiele trzeba, żeby ten cień ciemny ładnie się rozblendował, połączył z tym różem i widać dwa kolory, nie zrobiła się jedna plama. Bardzo szybko się to zadziało. Teraz palcem nałożę ten taki
Foliowy. I powiem tak, jedna rzecz, która nie do końca jest dla mnie, to są właśnie takie mocne foliowe cienie, które niezbyt dobrze wyglądają na powiekach dojrzałych, więc z takimi cieniami troszeczkę trzeba uważać, ale na święta, na Sylwestra, jeżeli do kogoś idziecie, w tych trudnych czasach można sobie taki cień położyć, niekoniecznie na co dzień. Pigmentacja cieni perłowych też jest super. Teraz ten jasny też palec i nakładam go tak aż w samym kąciku. Dolna powieka i wezmę sobie ten ciemny, czyli od końca zaczynam, przeciągam go tak tutaj pod spodem i troszeczkę jeszcze zawsze wyrównuję sobie ten dół z górą, czyli tak, żeby to tworzyło taką spójną linię, o w ten sposób. Kulka z Hakuro i przejdę do tego brudnego różu i tym brudnym różem, podobnie jak na górze, na dole troszeczkę sobie wyblenduję, tak żeby ten róż też pojawił się tutaj na dolnej powiece. Teraz pędzelek z Maestro, taki precyzyjny, cieniutki, ciemny czekoladowy brąz i ten czekoladowy brąz nakładam na ten pędzelek i będę definiować sobie górną linię rzęs, czyli niekoniecznie muszę używać kredki, do tego też często służy mi cień, ale koniecznie to zróbcie, dlatego że oko zupełnie inaczej wygląda. Jeszcze robię często tak, że tym samym cieniem rysuję sobie taką kreskę z boku i ona jest wtedy miękka, nie jest taka, wiecie, sztywna, nie taka bardzo ostro zarysowana, taka dzienna, więc też do takiej kreski robionej cieniem Was zachęcam. Tym samym cieniem też definiuję sobie dolną linię rzęs, ale tylko tutaj przy tym końcu, czyli nie przejeżdżam zbyt mocno do środka, tylko tutaj przy tej zewnętrznej krawędzi. Jeżeli okaże się, że tu wyszłam zbyt nisko, to zawsze mogę nabrać na taki zwykły płaski pędzelek ten jasny cień i ja to często robię. To jest taki fajny trik właśnie na lifting oka. Maskara Maybelline. I tak się prezentuje makijaż oka zrobiony tą paletą, a ja grzywkę daję na prosto, żeby ta fryzura była taka jak wcześniej. Pokażę Wam jeszcze pigmentację, zobaczcie. One są naprawdę bardzo dobrze napigmentowane, a przy tym mówię, są takie kremowe, niesuche. Ten beżowy wydawał mi się takim beżem, natomiast to jest taki bardziej jasny beż, ale wpadający w takie chłodne tony. Naprawdę super paletka.
Powiem Wam jeszcze tylko, że tak jak widzicie w moich filmach ostatnio, przez już właściwie kilka miesięcy nie mam hybryd, ale na święta mam zamiar sobie zrobić makijaż hybrydowy, dlatego że one są tak krótkie i ja nie mogę ich zapuścić w ogóle, słuchajcie. Jak one są niepomalowane, to jak na przykład siedzę, oglądam film, to coś tam, wiecie, cały czas skubię, <laughs> nie wiem. Okropna to jest wada, ja wiem. I okazuje się, że gdzieś tam zadrę, gdzieś tam ten paznokieć mi się, wiecie, złamie. Masakra. Stosowałam odżywki Eveline, one są trochę mocniejsze faktycznie niż były. Mam nadzieję, że teraz te hybrydy będą mi się dłużej trzymały. Także w niedzielę zrobię hybrydę i pewnie w następnym vlogmasie pokażę Wam już zrobione paznokcie, a na razie są jakie są. Zresztą warto robić sobie taką przerwę, odżywić je, nawilżyć, sprawić, że one też odetchną od tego makijażu hybrydowego. Jeżeli robicie ciągle, to zróbcie sobie taki detoks, a paznokcie Wam się na pewno za to odwdzięczą. Nie będą takie łamliwe, kruche i hybryda będzie się na nich lepiej utrzymywać.
Majusia siedzi w kąciku, trochę biegała, a teraz jest zmęczona. A za oknem, słuchajcie, zgnilizna. Od kilku dni już jest ciepło, więc no, pogoda nie jest taka świąteczna. Lepiej, żeby leżał śnieg i żeby było trochę mrozu. Natomiast działka jest cała rozkopana. Dzisiaj wraca mąż i mam nadzieję, że coś z tym zrobimy, bo ja sobie tego nie wyobrażam. Zobaczcie. Mam nadzieję, że się ich pozbędę, bo jak się nie pozbędę, to jestem po prostu załamana. No nic, kochani, żegnam się z Wami bardzo gorąco. Będą jeszcze dwa filmy, jeden vlog, a jedna to niespodzianka. Trzymajcie się cieplutko, buziaczki, cześć.